Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry The Planet Crafter. Jak widzicie, już ciepło nam się wbija, proszę bardzo, tutaj na poziom 750 tysięcy. Też pojawiły się kilka nowych elementów, takich jak chociażby pokazywane w końcu mnożniki, znaczy nie mnożniki, ale ile rakiet zostało przez nas do tej pory wysłanych. To ja zaraz będziemy w ogóle, jak to szybko leci, zaraz będziemy drzewa. I zmniejszyłem troszeczkę koszt portalu. Wywaliłem stąd w ogóle ten kryształ, bo to uznałem, że kurczę, ten kryształ jest tak drogi, że nie ma sensu. Mamy generator fuzji nuklearnej. 1800... Ja nie mogę. 1800 energii. To jest taka kupa energii. A jeszcze ja muszę przetestować, czy mogę wykopywać tym oto super stopy metali. Muszę to... Zapomniałem o tym, co powiem. Zaraz to już to zrobię. Okej, wygląda to, że da się kopać. I nawet mam koordynaty. A więc tak, zróbmy sobie to. Ekstraktor rudy jeszcze raz, chociaż jeszcze zużyjemy tyle tego super aloju. Chyba że nawet... Nie, po co mam to zużywać? Przecież ja mam... Ja to gdzieś postawiłem w jakimś takim głupim miejscu, żeby tylko kopało. W sumie, żeby osmiu kopało, to chyba tam postawiłem w tej oto jaskini tutaj. Także i tak to zbierzemy sobie przy okazji, będzie fajnie. Czy ja tu przepchnę się UFO? Czy UFO tu przeleci dalej? Chyba przeleci, raczej bez problemu powinno przejść. Jest, to jest nasze miner. No tego tam Osmo już wykopał, spoko. Ale my nie osmo potrzebujemy. My potrzebujemy nie uranu, tylko wiecie czego? Super stopu. 1000 kord znam, 1060 chyba na 1700, ale najpierw chciałem tym ufem się oderwać od ziemi, a to jest możliwe tylko kiedy wlecę tutaj gdzieś, o tu. I tutaj sobie oto skarpy. Powinno być... No kurczę, jeszcze raz. Nie jest takie proste, wiecie, się oderwać ufem od ziemi. Niby to jest Identify Flying Object, ale jednak tak czasami nie flying, czasami nie flying, wiecie. Dobra, jest. Mamy 1060, czyli to gdzieś tutaj i po prostu lecimy teraz tam. Na 700. 700, to jest jakieś, tu ma być jakaś jaskinia w ogóle. Okej, tu coś faktycznie... Wow, faktycznie tu coś jest. Nas tu nie było. Tak, faktycznie. Wow, ale miejsce odkryliśmy.
I tutaj, według tego, jak postawimy ten oto magiczny ekstraktor, to on powinien kopać super stop metali. Proszę bardzo. Jakim cudem ja nigdy tu nie trafiłem? Nie mam pojęcia. Ale no dobra. To jest jaskinia super, super stopów. Pełny ekwipunek, nie? No UFO. Ty typiarzu, chodź tu. Gdzie jesteś, UFO? To jest UFO. Nie, gdzie jest UFO? A, jestem przed wejściem, bo się nie da tu wejść. Okej. No to wszystko tam przerzucam, oczywiście poza moimi dyniami i żarciem ewentualnym. I zbieramy sobie super alloy w dużych ilościach, mam nadzieję. Super alloy, where is my super alloy? Super stop metali, pięknie. A co to w ogóle jest? Jakaś taka ściana. Jakaś... Dosłownie, to jest pierwszy raz tu jestem, nie byłem tu wcześniej w tym miejscu. Jest taki dziwny efekt kurzu. Czy też kompletnie nic nie widać. Ale fajnie. Tego super aloju to tam wcale jakoś dużo widać się wydaje, że nie ma. Chyba że po prostu nie widzę w większości. Istnieje taka szansa, że to jest go pełno na przykład od groma, że go tu jest, ale po prostu go nie widzę i jest średnio. Tu jest na pewno jakiś, okej. Dobra, jednak okazuje się, że jest całkiem fajnie z tym super alojem, bo teraz będziemy mogli go kopać. W końcu. I to jest coś, co oficjalnie powoduje, że jest super. Szczególnie, że zbudujemy sobie ten oto portal. Pręt irydowy dwa razy, pręt uranowy dwa razy, wybuchowy proszek dwa razy i super stop metali. Także no, troszeczkę trzeba tego jednak mieć. Dobra, chyba już tutaj pusto jest, nic nie ma. A jak coś, to ewentualnie sobie zrobię. Jak coś, to mogę, może być miniaturka, proszę bardzo, że tu się kopie super stop metali, chociaż jak na razie widzę, że aż mało kopie. To jest sobie chłopaczyna nie radzi specjalnie w kopaniu. Dobra, lecimy. Ja tam w ogóle mam... Aha, skąd mam to? Czekajcie. Czemu ja tutaj... Skąd ja to mam? Kwarc pulsarowy. Skąd ja to? To było w skrzynce może? No kurczę, jak było w skrzynce, to kurczę super skrzynka by się trafiła. Nie zauważyłem, skąd mam ten kwarc pulsarowy. Nas chyba też nie było nigdy. Ohoho, dwa kwarce pulsarowe.
To naprawdę coś niesamowitego. Ty, bo no, nie no, naprawdę, to są jakieś nowe miejsca po prostu, ja nie wiem. Co to zależy od ewolucji, czy co? Mi się wydaje, ja nie kojarzę tych w ogóle miejsc. To jest dalej pustynia, ale tu jest normalnie trawa w tym miejscu. Tu normalnie sobie rośnie trawka, ale fajnie. I pytanie, czy tutaj dalej też coś będzie ciekawego? Bo już jesteśmy bardzo dużo na plus. Możemy zbudować potężny generator energii. Tak. Tego generator właśnie możemy zbudować. Generator energii fuzyjnej. Właściwie, żeby być dokładnym. Mogę się... O jest, udarwałem się, super. No, nie, to są jakieś nowe lokacje w tej grze. Są kompletnie nowe lokacje. Tu mnie jeszcze nie było. Tu co to jest? Okej. Zeolit. Skrzynka, ha, ja pominąłem skrzynkę, jak to się stało? Powiem ci coś. No, fajna skrzynka, nie ma co. Nie ma co narzekać. Skrzynka doskonała. Ten zeolit, trzeba faktycznie tego zeolitu tutaj szukać. Kolejna skrzynka. I jest jeszcze lepsza niż poprzednia, ja nie mogę. Zeolitu naprawdę, zaraz będziemy mieć A, to jest tylko ten kobalcik. Myślałem, że to jest coś ciekawego. Kiedy tych skrzynek nie rozkładam, a przydałby się jednak. Tu zostanie ten, ale skrzynki trzeba rozłożyć, żeby później się nie mylić po prostu. Bo później sobie zobaczę, o kurczę, skrzynka jakaś nowa, nie? I się okaże, że to jest po prostu skrzynka stara, tylko zapomniałem ją rozłożyć. Co to jest? Co tutaj są? To oczywiście są standardowe surowce, wszędzie na razie. Czy tutaj jest jeszcze coś interesującego nas? Niski poziom nawodnienia, rozumiem. Faktycznie przydałaby się to taka do picia. No powiem wam tak. Tutaj bym się udał. Czy nawet jak postawimy portal, to będzie dużo lepiej. No, chciałem teraz nawet postawić portal, ale jakbym chciał, to i tak nie mam uranu na razie, więc muszę posiadać te rzeczy. O, zeolit. Pełny ekwipunek? Już nie jest pełny. Dobra, jednak te kwarcy pulsarowe to pojawiają się, kurczę, w dużych ilościach. Ale naprawdę nie kojarzę tych miejsc w ogóle. Tego miejsca w ogóle nie kojarzę.
Nie mam pojęcia, skąd to miejsce tutaj jest. Tu jest nasza jaskinia, nasza ta z tymi. To czy się wieś... Aha, ja wiem czemu. Bo my nigdy się dalej nie wyprawialiśmy. Tak, to ma sens. Ja nie kojarzę tej jaskini, ponieważ po prostu nigdzie indziej nigdy nie byłem tak daleko. To, tak to wygląda właśnie. Tutaj nam drzewka rosną. Kończy nam się woda, ale to nie problem, ponieważ wody mamy w nieskończoność. Na dobrą sprawę, wodę mamy nieskończoność. I eleczka. Ale trzeba najpierw zrobić coś takiego. Czy aluminium jest na fulla? Wow, niesamowite to jest wręcz. Pojemnik. Skrzynia. Pokaż mi ten pojemniczek. Trzeba go obrócić, co? Tak. Trzeba skrzynkę obrócić. Karpia trzeba ogłuszyć. Tak. Karpia trzeba ogłuszyć. Jak to powiedział pewien znany polski kucharz. Znany polski kucharz, co? Pan wielki, wielki, prawda? Naprawdę wielki, wielki kucharz. <laughs> Pudzian. Oczywiście. Dobra, UFO, daj mi to rzeczy, daj mi te. Pyk. O kurde, tego uranu to... <laughs> Chciałem powiedzieć, że mamy dużo. Się okazuje, że w ogóle nie mamy uranu. Żadnego uranu nie mamy. Kwarcu też nie mamy? Krzemu też nie mamy w ogóle żadnego już. Co to się stało? No to co? No to jak nie mamy... Wiecie, jak nie ma uranu, to jest bardzo prosty sposób, aby uran był. A to jest tym sposobem właśnie. Ekstraktor rudy T2 do jaskini uranowej, tylko to by się przydało w dużych ilościach mieć teraz. Dlatego najpierw puścimy rakietkę na uran. A na uran rakieta to jest chyba... To jest to na pewno, kobalt. Tyk. Nie, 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 jakie urany? Ja nie chcę uranu, ja chcę 2T. No kurde, teraz tych stopów to mamy troszeczkę więcej niż niewielką ilość. Dobra, poka mnie tą rakietę na uran, potrzebuję. Jakie mam moje... A, jest git. To też bym mógł puścić, to też zresztą trzeba będzie kilka razy puścić znowu. Tylko tutaj się troszkę wycwanie. Bo te meteoryty zazwyczaj lecą w miarę w okolicy gracza. Więc ja polecam na bardziej równy teren, nie? O, dotknę na przykład tutaj, proszę bardzo, terenu. I teraz meteoryty powinny lecieć w miarę w moją okolicę. Albo nie.
No... Nie powiedziałbym, że lecą centralnie w moją okolicę. Mogą lecieć bliżej. Dobra, ale mamy troszeczkę tego uranu będzie. No. Pamiętajcie, dwa urany to automatycznie już powoduje, że stać nas na wypuszczenie kolejnej rakiety. Dwa urany. A z takiej rakiety wychodzi dużo więcej niż dwa urany. Tylko trzeba później ten uran poznajdy. O kurczę, fajnie. Usnęło jakoś tak szybko ten... A tutaj co tu się stało? Wow, tutaj przywaliło, dobra, tu sobie weźmiemy, zainteresujemy się tym akurat najpierw, skrawkiem. Oj, tutaj tak nawet fajnie się to złożyło. Daj, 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 daj uran, daj uran. Szkoda, że... O, mogę przepychać je, ciekawe. Ale update'ów nadal nie ma nowych update'ów, także no. Ta gra na razie nie zmienia się tylko na zasadzie tego, że ja dodam więcej modów. Ewentualnie modów nie dodam, także to jest na razie jedna różnica. To trzeba rozłożyć. I tutaj, czy tutaj są jeszcze jakieś urany? Już chyba nie, w tym miejscu konkretnym. Tutaj jeszcze sporo ich spadło, to jestem pewny. Tylko teraz pytam, oj, zeolit. Zeolitu nawet jak zbieram uran, to nie zostaje przecież. Bo on jest zbyt ważnym surowcem i zbyt mało go bazowo jest. Raczej nie tyle, że zbyt mało go jest, to po prostu on jest... No respi się jeden, jak zresztą widzicie. Jeden zeolit jest tylko i kurczę, aby znaleźć kolejne, trzeba iść do innych miejsc. To jest problem z zeolitem. Tutaj jest ten klaster uranowy, ale uran pewnie wpadł do mojego jeziorka, co? Tak mi się wydaje przynajmniej. Te drzewa tutaj, no. Ta, wpadł do jeziora. Tlen mi się zaraz skończy, to widzę. I tak muszę odłożyć uran. No, lećże, no. Spokojnie, spokojnie, mój typiarzu. Eleczka, pięknie. I gdzie jeszcze może być taki, gdzie jeszcze klaster uranowy? O, tutaj jeszcze coś spadło. A i to nawet tak ciekawie to spadło. Musiało tak fajnie się rozbić. No powiem tak, uranu jest całkiem już sporo z tego. Także no, nie powinno nam przez najbliższy czas, znaczy mówię, że nie powinno nam zabraknąć, a potrzebujemy 9, 18 tego uranu, to czy... Dobra, 9, 27 uranu na razie bym chciał mieć. 27. Po co mi 27 uranu? No portale co najmniej dwa.
Przynajmniej dwa portale bym chciał zbudować. A 27 uranu to jest minimalna liczba, którą posiadam, którą potrzebuję na dwa portale. Ale 27 na pewno nie mam, czy 27 na pewno nie mam uranu. Albo mam na styk, także poza tym będę musiał jeszcze budować coś, co się nazywa ekstraktor DT2 znowu. Tylko że zrobimy to w ten sposób, że pierwszy portal powstanie w jaskini uranowej, pierwszy portal powstanie tam, a dopiero drugi powstanie tam, gdzie jest super metal. Ale zanim to, a my potrzebujemy pyk, pyk. Wystarczyło. Ile zostało uranu? Wystarczająco, żeby wydać kolejną rakietę, ale tak jak ja mówię, nie będzie nam ona, mam nadzieję, potrzebna. Irydu mamy wystarczająco, czy nie? Nie, nie wystarczająco. Bo chcemy budować ekstraktor i portal. I na obie schodzą po dwa, czyli łącznie. Trochę irydu potrzebujemy jeszcze, to także wezmę go. Dobra, mamy tutaj naszą kopalnię irydu. Także ostra ilość jego się wykopała, że no szkoda gadać. Ale dobra, no. Trudno. Trudno, mało go jest, ale raczej powinien wystarczyć na jeszcze dwa pręty. Szczególnie, że irydu mamy nieskończoną liczbę. Ogólnie wszystkiego, co można kopać, mamy nieskończoną liczbę, dlatego na razie zeolitu jako jedynego wydaje mi się, że zeolit jako jedyny może się skończyć, o to mi chodzi. Bo jego nie da się wykopać na razie, przynajmniej ja nie mam pojęcia, że tak się da. No jeszcze zostało nawet. I mam teraz tak. Na jedną kopalnię potrzebuję. Na portal, czyli tak, 3 i 2 proszki. Proszki mam chyba tutaj nawet, ta. I 3 stopy, tak. 3 stopy są już również potrzebne razem z osmem na minerka. Tak. I to wszystko chyba. A jeszcze zanim to mogę budować sobie generator fuzji nuklearnej. Potrzebujemy 2, 4, 5, czyli mam już 4 kwarce. Idealnie. Teraz użyjemy jednego zeolitu. I potrzebujemy jeszcze 4. I mamy generator fuzji. Tu jest. Czy potrzebujemy jeszcze coś takiego zrobić? No dobra. I jeszcze osmy. Dobra. Generator fuzji. Ona może nastać tutaj.
No nie wiem, czego tu postawiłem, czy gdzie. Muszę się zastanowić jeszcze. Dobra. Postawię sobie tego generatora fuzji jądrowej, nuklearnej, czy jak to się tam nazywa. To akurat nuklearna, dobra. Postawię sobie tego gdzieś, nie wiem. Dałem go tutaj może, tak bezpiecznie, będzie sobie dostał. O, proszę bardzo, produkuje tylko 2000 kW energii na sekundę. Tutaj nam 2000, patrzcie, ten jeden generator fuzji nuklearnej robi to samo co 6 reaktorów jądrowych, te dwa. Super. I teraz tak, portal. Portal. Ale to jest już wielki, jaki to jest bydle. Oj, to wiem, co trzeba z portalem, aby portal tu postawić, ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba posiedzieć? Poszerzyć. O, to jest słowo, którego szukałem. Poszerzyć nasze tutaj piękne włości. Poszerzy się, pyk. I czy ja to mogę teraz postawić na ten oto fundament? Nie mogę postawić na fundament. Dlaczego? Portalu stawiaj się natychmiast. Czy to mogę tylko na ziemi stawiać? To nie ma sensu. Nie no, ta, patrzcie, na ziemi tylko to mogę. Jaki to jest bezsens, bo teraz będę musiał i tak daleko lecieć, żeby portal użyć w ogóle. Jaki syf. Nie, to w ogóle nie chce się stawiać. Czemu ty się nie chcesz stawiać w portalu, głupi? O, tu się, a tu się postawi, patrzcie. Jaka menda. Paskudna. No to ja nie, to tak daleko teraz to jest. No i jak to się z tego korzysta? Co to jest? What? He? <laughs> Co? Trójkąt, fala, trójkąt. Aha, ciekawy portal. Dobra, rozkminiłem, czyli faktycznie to działa tak, że muszę pisać te znaczki, aby się teleportować, ale to jest dziwne. Myślę, że to będzie takie jakieś, nie wiem, bardziej intuicyjne. Teraz budujemy jeszcze portal. Tak, tylko najpierw to potrzebujemy 4, nie. Nie, dwa takie i w sumie siarkę to jak mamy tam. I to z shiftem powinno automatycznie sadzić. Tak. To tak dałem przy okazji. Na ułatwienie sobie życia. Pyk, pyk, pyk. Tutaj się coś rośnie? Nic nie rośnie. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że nic nie rośnie, bo jest coś źle skonstruowane to. O. Teraz będzie.
rosło. I to wszystko chyba. A może być nawet tak. I dobra. Lecimy nawet tym. Tylko się podnieść. I musimy teraz się udać, nie tu, znaczy to też może, ale tutaj. Do jaskini uranowej. A tego nawet nie dotykam, bo aluminium mam aż za dużo. Przy jaskini uranowej chcę postawić portal drugi. I może wrócić. O, chyba nie pamiętam, jak się wraca. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy pamiętam. Już mam jakby w głowie pewien schemat tego, jak to ma wyglądać. Oj, co ja zrobiłem? Czy tu przejdę? Tym ufem? Bo już tak się obawiam. Przeszedłem, okej. Dobra, i tu jest. Tutaj leci drugi portal. O. O. Pff, nie zapamiętam tych znaczków, nie ma szans. Ja sobie muszę je narysować, nawet nie zapisać, bo jak ja mam zapisać znaczki? O, nie, wiem co zrobię. Screeny po prostu zrobię. I tu jest kopanie uranu. Tak, dobra. I teraz tak. F12. Dobra. I wracamy sobie na razie na chwilkę. Muszę zrobić screen tamtego. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. O, pamiętam. No i łatwo. I teraz tylko muszę robić coś takiego. Gdzie są screeny? A, wyświetl rzuty ekranu, o proszę bardzo. I będę miał trochę to tak przycięte to. Troszkę do góry, o. Takie coś, takie coś, takie coś. To jest już trudniejsze, nie wiem, czemu tak akurat to zostało zrobione. Dwie kreski, kreska, tak. A, tylko to się mi anuluje. Ja se to dam. Wiecie co, zrobiłem to inaczej, zrobimy to, czekajcie. Dobra, jednak posiadanie dwóch monitorów bardzo się przydaje. Teraz wiem już, jak to się robi. Czyli pyk, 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 pyk i pyk. Ja teleporter nam możemy zrobić sobie od razu pięknie tutaj. Tutaj miniatureczkę tego teleportera z ufem na końcu, pięknie, idealnie to wychodzi. Może być. Dobra. Już wykopało cokolwiek? Jakże. Kopię uran, aż się jak się patrzy. Pytanie, czy ja mogę, raczej UFO, z UFO nie mogę już tak zrobić, co? Mogę sobie tego przenieść.
A może mogę? Czekajcie. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Mogę UFO przenosić. Dobra, łatwo. No to mam fajny transport. A jeszcze idę po metal do jaskini. Standardowo. I chyba osiągnęliśmy stan drzew, mamy achievementa. Wy też, a wy też widzicie, to nie mam co mówić nawet. A to już coś tam nawet jakaś trawka rośnie. Tu by się przydał jeszcze drugi portal ewentualnie. Wow. Wow. <laughs> Aha, okej. To jest tyle stopu metali. To mi się wydaje, że teraz możemy robić co chcemy. Tak mi się wydaje. Też pokazuje, ile jest zajętych slotów. 30 na 40 i super stop metali jest tylko i wyłącznie. To jest kolejna modyfikacja. Dobra, jesteśmy. Dobra, to oczywiście tego stopu metali mamy pełno teraz już. O. Dobra, tutaj sobie lecimy po stop kolejny. Dobra, stawiam ostatniego rozsiewacza kwiatów tutaj jeszcze. I co nasiona nadajemy. Jak tam produkcja tlenu teraz? Dobra, na ten odcinek sobie zakończymy. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w następnych. No i cześć.